Mam na imię Elaine i nigdy nie sądziłam, że moje życie zamieni się w taką kolejkę górską. Dorastałam w zwykłej rodzinie, nic wyszukanego. Po studiach zostałam nauczycielką w szkole podstawowej. Nie było to efektowne zajęcie, ale uwielbiałam pracę z dziećmi. Mój świat wywrócił się do góry nogami, gdy poznałam Jasona. Boże, był przystojny, wysoki, ciemne włosy, oczy, w których można było utonąć. I bogaty. Szalenie bogaty. Jego rodzice byli właścicielami dużej firmy, a on był ich złotym chłopcem. Od razu się polubiliśmy. Jason powiedział, że uwielbia to, jaka jestem przyziemna. Wtedy wydawało mi się to słodkie. Patrząc wstecz, powinnam była dostrzec czerwoną flagę. Nasz błyskawiczny romans zszokował wszystkich, zwłaszcza jego rodziców. Nienawidzili mnie od pierwszego dnia. Wciąż pamiętam pierwsze spotkanie z nimi. Więc, Elaine, powiedziała mama Jasona, patrząc na mnie, jakbym była czymś przyklejonym do jej buta. Czym zajmuje się twój ojciec? Jest hydraulikiem, proszę pani, odpowiedziałam. Patrząc na jej minę, można by pomyśleć, że powiedziałam, że jest zawodowym nurkiem w śmietniku. Ojciec Jasona nie był lepszy. Nauczanie, CEO. Niezbyt lukratywna kariera, prawda, ale Jason był przy mnie. Mamo, tato, kocham Elenę. Pogódź się z tym, powiedział. Pobraliśmy się pomimo ich sprzeciwu. Wprowadziłam się do luksusowego apartamentu Jasona, czując się jak kopciuszek. Wszystko było idealne. Szybko zaszłam w ciążę i wkrótce urodził się nasz syn Michael. Rodzice Jasona mogli mnie nienawidzić, ale uwielbiali Michaela. Może myśleli, że dorośnie i będzie bardziej podobny do nich niż do mnie. Życie stało się rutynowe. Jason pracował jako dyrektor finansowy w firmie ojca. Ja uczyłam i zajmowałam się domem. Żonglowanie pracą i dzieckiem nie zawsze było łatwe, ale dawałam radę. Pewnej nocy, gdy kładłam Michaela spać, Jason znów wrócił późno do domu. Kolejny długi dzień, zapytałam. Chrząknął, rozluźniając krawat. Nie zrozumiałabyś. Eleno. To skomplikowana sprawa. Próbowałam zignorować ukłucie jego słów. Cóż, Michael tęsknił za tobą. Chciał, żebyś poczytała mu bajkę na dobranoc. Jason westchnął. Jestem zmęczony, Eleno. Nie możesz tego zrobić. Kiedy patrzyłam, jak odchodzi, nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że coś się między nami zmienia. Ale odepchnęłam te myśli na bok. Byliśmy szczęśliwi, prawda? Musieliśmy być. W miarę upływu czasu nie mogłam zignorować rosnącego dystansu między Jasonem a mną.
Zostawał później w pracy, jadał kolację na mieście i stawał się coraz bardziej odległy. Próbowałam przekonać samą siebie, że to tylko stres związany z pracą, ale w głębi duszy wiedziałam, że coś jest nie tak. Przełom nastąpił, gdy dowiedziałam się o imprezie firmowej. Składałam pranie, gdy zadzwoniła moja teściowa. Elaine, powiedziała, jej głos ociekał pogardą. Mam nadzieję, że nie planujesz założyć tej okropnej zielonej sukienki na dzisiejszą imprezę. Zamarłam. Jakie przyjęcie? Nastąpiła przerwa. Coroczna gala firmy. Jason na pewno ci powiedział. Serce mi zamarło. Musiał zapomnieć, mamrotałam. Cóż, prychnęła. Może tak będzie najlepiej. Te wydarzenia wymagają pewnego wyrafinowania. Bóg wie, że masz wystarczająco dużo problemów z prostymi obowiązkami żony dyrektora finansowego. Rozłączyłam się, moje policzki płonęły z upokorzenia. Kiedy Jason wrócił do domu, skonfrontowałam się z nim. Dlaczego nie powiedziałeś mi o imprezie? Zażądałam. Westchnął, rozluźniając krawat. Słuchaj, Elaine, te imprezy to nie jest tak naprawdę twoja scena. Jesteście tylko we dwoje. Przerwał, szukając odpowiedniego słowa. Po prostu? Dodałam z goryczą w głosie. Wzruszył ramionami. Ty to powiedziałeś, nie ja. Tej nocy, gdy Jason wyszedł na imprezę w smokingu, siedziałam sama w naszym ogromnym mieszkaniu, czując się bardziej nie na miejscu niż kiedykolwiek. Mijały tygodnie, a Jason stawał się coraz bardziej odległy. Poświęciłam się opiece nad Michaelem i mojej pracy nauczycielki, starając się ignorować rosnący dół w moim żołądku. Pewnego dnia, sprzątając domowe biuro Jasona, zauważyłam, że jego laptop był otwarty. Ciekawość wzięła nade mną górę i zaczęłam go przeglądać. To, co znalazłam, zburzyło mój świat. Był tam czarno-biały łańcuch e-maili między Jasonem a kimś o imieniu Vanessa. Kiedy czytałam, trzęsły mi się ręce, zdałam sobie sprawę, że była kimś więcej niż tylko współpracownikiem. Boże, V, byłaś niesamowita zeszłej nocy, czytamy w jednym z maili. Elaine nawet nie może się z nią równać. Oczywiście, że nie, kochanie, odpowiedziała Vanessa. To tylko zwykła, mała nauczycielka. Jak mogłaby zadowolić kogoś takiego jak ty? Kpili ze mnie bezlitośnie, nazywając mnie niezdarą i głupcem. Dowiedziałam się, że Jason kupował Vanessi drogie prezenty, których nigdy nie otrzymałam. Nie wiem, jak długo tam siedziałam, wpatrując się w ekran, ze łzami spływającymi mi po twarzy. Kiedy usłyszałam klucz Jasona w zamku, szybko zamknęłam laptopa i przetarłam oczy. Wszedł, cuchnąc drogą wodą kolońską.
Hej, powiedział, ledwo na mnie zerkając. Przełknęłam ciężko. Jak tam praca? Dobrze, mruknął, kierując się pod prysznic. Następnego ranka obudziłam się wcześnie, mój umysł szalał z powodu tego, co odkryłam. Jason wpadł około świtu, wyglądając na rozczochranego i śmierdzącego alkoholem. Udawałam, że śpię, gdy on zwalił się na łóżko. Kiedy w końcu się obudził, byłam gotowa. Skopiowałam obciążające go e-maile na dysk USB, który trzymałam teraz w drżącej dłoni. Jason, powiedziałam zaskakująco spokojnym głosem, musimy porozmawiać. Jęknął, przecierając oczy. O co chodzi, Eleno? Mam zabójczy ból głowy. Podłączyłam USB do telewizora i wyświetliłam e-maile. Wyjaśnisz mi to. Oczy Jasona rozszerzyły się, gdy rozpoznał korespondencję. Potem, ku mojemu zaskoczeniu, uśmiechnął się. No proszę, mruknął. Wygląda na to, że prosty, mały nauczyciel trochę węszył. Jak mogłaś? Wykrztusiłam, grożąc, że popłyną mi łzy. Jestem twoją żoną, matką twojego dziecka. Wstał, górując nade mną. I to jest właśnie problem, Eleno. Jesteś żoną i matką. Ale Vanessa? Jest ekscytująca, wyrafinowana. Zaspokaja mnie w sposób, w jaki ty nigdy byś tego nie zrobił. Poczułam się, jakbym została spoliczkowana. I co teraz? Zostawiasz mnie dla niej. Jason zaśmiał się zimnym, okrutnym dźwiękiem, który sprawił, że się wzdrygnęłam. Zostawić cię? Dlaczego miałabym to zrobić? Nie, Eleno, zamierzam nadal spotykać się z Vanessą. A ty będziesz to znosić. Jak cholera. Splunęłam, znajdując w sobie przypływ gniewu, o którym nie miałam pojęcia. Będziesz, powiedział spokojnie. Bo co będziesz miała beze mnie? Pensję nauczycielki? Nędzne mieszkanie. Spójrz prawdzie w oczy, Eleno, potrzebujesz mnie. Wpatrywałam się w niego, tego nieznajomego noszącego twarz mojego męża. W tym momencie podjęłam decyzję, która zmieni wszystko. Nie, Jason, powiedziałam cicho. Nie potrzebuję cię. Już nie. Chwyciłam Michaela, który na szczęście wciąż spał i ruszyłam w stronę drzwi. Dokąd ty się wybierasz? Jason zawołał za mną. Do moich rodziców, odparłam. Nie próbuj mnie zatrzymać. Kiedy odjechałam, Michael poruszył się w foteliku samochodowym, poczułam mieszankę przerażenia i radości. Nie miałam pojęcia, co przyniesie przyszłość, ale jedno wiedziałam na pewno. Skończyłam z byciem prostą, małą nauczycielką Jasona. Dotarłam do skromnego domu moich rodziców, łzy spływały mi po twarzy.
Mama otworzyła drzwi, spojrzała na mnie i Michaela i bez słowa wprowadziła nas do środka. Elaine, kochanie, co się stało? Zapytała, gdy usadowiliśmy się w salonie. Przez szloch opowiedziałam im wszystko, maile, konfrontacje, okrutne słowa Jasona. Twarz mojego taty stała się burzliwa, gdy mówiłam. Zabiję go, warknął, zaczynając wstawać. Nie, tato, powiedziałam, chwytając go za ramię. On nie jest tego wart. Po prostu muszę wymyślić, co dalej. Mama przytuliła mnie mocno. Oczywiście, że tu zostaniesz. Pomożemy ci z Michaelem. I załatwimy ci dobrego prawnika. Gdy tej nocy leżałam w moim dziecięcym łóżku, a Michael spał spokojnie obok mnie, zdałam sobie sprawę, że to dopiero początek długiej, trudnej podróży. Ale po raz pierwszy od lat poczułam, że mogę oddychać. Byłam wolna. Kolejne tygodnie to spotkania z prawnikami i przepłakane noce. Jason, zgodnie ze swoją formą, nie poddał się bez walki. Wynajął najlepszego adwokata rozwodowego w mieście i był zdeterminowany, by uczynić moje życie piekłem. Próbuję uzyskać pełną opiekę nad Michaelem, powiedziała mi pewnego popołudnia moja prawniczka, miła kobieta o imieniu Sara. Twierdzi, że jesteś nieodpowiednią matką. Poczułam się, jakbym dostała w bebechy. Jak on może tak twierdzić? Sara westchnęła, wsuwając okulary na nos. Twierdzi, że jesteś niestabilna, że zaniedbujesz Michaela. To oczywiście bzdury, ale musimy być przygotowani na ciężką walkę. I to była ciężka bitwa. Jason rzucił na mnie wszystko, co miał. Twierdził, że jestem niestabilna psychicznie, że go zdradzam, że stanowię zagrożenie dla Michaela. Każde życie było jak nóż wbity w moje serce. Nadszedł dzień rozprawy o opiekę. Siedziałam na sali sądowej, ręce mi się trzęsły, gdy prawnik Jasona przedstawiał mnie jako okropną matkę. Wysoki sądzie, powiedział, a jego głos zdradzał fałszywą troskę. Pani Parker wyraźnie nie nadaje się do opieki nad dzieckiem. Porzuciła swój małżeński dom, zabierając dziecko ze sobą bez zgody pana Parkera. Jest niestabilna, skłonna do wybuchów emocjonalnych. Chciałam krzyczeć, powiedzieć sędziemu, że to wszystko kłamstwa. Ale Sara dobrze mnie przygotowała. Siedziałam cicho, z maską spokoju na twarzy. Kiedy nadeszła nasza kolej, Sara wstała. Wysoki sądzie, moja klientka jest oddaną matką i szanowaną nauczycielką. Twierdzenia pana Parkera są bezpodstawne i, szczerze mówiąc, złośliwe. Mamy świadków z charakterem. Sędzia wysłuchał obu stron z niewzruszoną miną. Kiedy w końcu przemówił, wstrzymałem oddech. Po rozpatrzeniu wszystkich dowodów powiedział, nie znajduję powodu, Aby odmówić pani Parker opieki nad Michaelem. Pan Parker będzie miał prawo do odwiedzin i będzie płacił alimenty. Wydałam z siebie szloch ulgi. Twarz Jasona wykrzywiła wściekłość, ale nie obchodziło mnie to. Miałam jedno. Michael został ze mną. Gdy wyszliśmy z sądu, Jason chwycił mnie za ramię. To jeszcze nie koniec, Eleno, wysyczał. Sprawię, że będziesz tego żałować. Wyrwałam rękę. Nie, Jason, to koniec. Przegrałaś. Pogódź się z tym. Odejście od niego dało mi siłę. Czułam się silniejsza niż przez ostatnie lata. Ale wiedziałam, że to dopiero początek. Jason nie zamierzał łatwo się poddać i musiałam być przygotowana na wszystko, co może zrobić dalej. Mijały miesiące, a życie weszło w nowy rytm. Rzuciłam się w wir nauczania, ciesząc się chwilami spędzonymi z Michaelem i powoli odbudowując swoją samoocenę. Ale Jason jeszcze z nami nie skończył. Pewnego słonecznego popołudnia, gdy pomagałam mamie przygotować obiad, rozległo się pukanie do drzwi. Otworzyłam je i zobaczyłam stojącego Jasona z oszałamiającą blondynką na ramieniu. Elaine, powiedział, jego głos był obrzydliwie słodki. Przyszedłem zobaczyć się z Michaelem. To jest Vanessa, moja narzeczona. Poczułam się, jakbym dostała cios. Narzeczony. Udało mi się wydusić. Vanessa uśmiechnęła się, jej oczy wędrowały po naszym skromnym domu. Tak, Jason i ja bierzemy ślub. Nie, gdzie jest mały? Nie mogę się doczekać, żeby go poznać. Miałam ochotę trzasnąć im drzwiami przed nosem, ale wiedziałam, że dla dobra Michaela muszę być grzeczna. Wejdźcie, powiedziałam przez zaciśnięte zęby. Kiedy weszli, Vanessa zmarszczyła nos. Ojej, co za osobliwą małą budę tu macie, powiedziała, a jej głos ociekał pogardą. Moi rodzice, którzy przyszli zobaczyć, co się dzieje, wzdrygnęli się na jej słowa. Posłuchaj, młoda Dejmą, zaczął mój tata, ale Jason mu przerwał. Już, już, powiedział protekcjonalnie. Nie musisz się denerwować. Wszyscy jesteśmy dorośli, prawda? Cóż, niektórzy z nas bardziej niż inni, dodał. Patrząc na moich rodziców z pogardą. To była ostatnia kropla. Wynoś się, powiedziałam niskim i groźnym głosem. Słucham. Powiedział Jason, udając zaskoczenie. Słyszałeś mnie, odpowiedziałam, mój gniew narastał. Wynoś się z domu moich rodziców. Spotkasz się z Michaelem innym razem, kiedy nauczysz się szacunku. Vanessa zaśmiała się wysokim, zgrzytliwym dźwiękiem. Kochanie, nie rozumiesz.
Jason nie potrzebuje twojego pozwolenia. Ma swoje prawa. Zbliżyłam się do niej, mój głos ledwo przekraczał szept. I mam prawo wyrzucić cię z tej budy, jak to uroczo ujęłaś. A teraz odejdź, zanim wezwę policję. Twarz Jasona pociemniała. Pożałujesz tego, Eleno. Zabiorę ci Michaela. Tylko poczekaj i zobacz. Tej nocy, po położeniu Michaela do łóżka, siedziałam z rodzicami w salonie, z głową w dłoniach. Co ja teraz zrobię? Zapytałam drżącym głosem. On będzie próbował zabrać Michaela, po prostu to wiem. Mama objęła mnie ramieniem. Nie pozwolimy na to, kochanie. Będziemy z nim walczyć na każdym kroku. Tata skinął głową, a na jego twarzy malowała się determinacja. Mam pomysł, powiedział. Pamiętasz Aleksa, twojego starego przyjaciela ze szkoły, tego, który został prywatnym detektywem? Przytaknąłem, nie będąc pewnym, do czego zmierza. Cóż, kontynuował. Może nadszedł czas, abyśmy sami trochę poszperali. Dowiedzieć się, jakie szkielety Jason i jego nowa narzeczona mogą mieć w swoich szafach. Zawahałam się. W jakiś sposób czułam się źle, zniżając się do poziomu Jasona. Ale potem pomyślałam o Michaelu, o groźbie odebrania go i wiedziałam, że muszę zrobić wszystko, by go chronić. Dobrze, powiedziałam, biorąc głęboki oddech. Zróbmy to. Następnego dnia zadzwoniłam do Aleksa. Nie rozmawialiśmy od lat, ale zgodził się spotkać ze mną natychmiast, gdy wyjaśniłam mu sytuację. Spotkaliśmy się w małej kawiarni, z dala od wścibskich oczu. Elaine, powiedział Alex, przytulając mnie ciepło. Tak mi przykro, że przez to przechodzisz. Opowiedziałam mu o wszystkim, o romansie, rozwodzie, groźbach Jasona. Alex słuchał uważnie, marszcząc brwi. Wezmę tę sprawę, powiedział w końcu. Dowiemy się, co tak naprawdę knuje twój były i jego nowa narzeczona. Przez kilka następnych tygodni Alex pracował bez wytchnienia. Próbowałam skupić się na swoim życiu, nauczaniu, opiece nad Michaelem, pomaganiu rodzicom, ale nie mogłam powstrzymać się od ciągłego sprawdzania telefonu w poszukiwaniu aktualnych informacji. W końcu Alex do mnie zadzwonił. Elaine, musisz przyjść do mojego biura. Kiedy przyszłam, Alex miał ponurą minę. Znalazłem kilka rzeczy, powiedział, i nie są one piękne. Rozłożył serię dokumentów i zdjęć. Po pierwsze, narzeczona twojego byłego, Vanessa, nie jest tym, za kogo się podaje. Naprawdę nazywa się Veronica Mills. Pracowała jako eskorta. Domyśliłem się. Jesteś pewien?
Alex skinął głową. Pozytywnie. Ale to nie wszystko. Była zamieszana w poważne szpiegostwo korporacyjne. Przeciekała informacje z firmy twoich teściów do ich konkurentów. Kręciło mi się w głowie. Czy Jason o tym wie? Nie sądzę, odparł Alex. Ale to nie wszystko. Jason sam dokonywał malwersacji w firmie. Przez lata wyprowadzał fundusze. Usiadłam, oszołomiona. To było większe, niż mogłem sobie wyobrazić. Co mam zrobić z tymi informacjami? Zapytałem. Alex pochylił się do przodu. To zależy od ciebie, Eleno. Ale na twoim miejscu wykorzystałabym je, by chronić siebie i Michaela. Kiedy wyszłam z biura Alexa, mój umysł szalał. Miałam moc, by zniszczyć Jasona i Vanessę, albo Weronicę. Ale czy naprawdę tego chciałam? Następnego dnia otrzymałam niespodziewany telefon. To była moja teściowa. Elaine, powiedziała zimnym głosem. W przyszły weekend organizujemy małe spotkanie z okazji moich urodzin. Chcielibyśmy, żebyście przyszli z Michaelem. Kiedy odłożyłam słuchawkę, poczułam mieszankę oczekiwania i strachu. Informacje odkryte przez Alexa wypalały mi dziurę w kieszeni. Wiedziałam, że na tej imprezie będę musiała zdecydować, czy je wykorzystać, czy nie. Spojrzałam na zdjęcie Michaela na mojej szafce nocnej, na jego niewinny uśmiech. Nie martw się, kochanie, szepnęłam. Mama upewni się, że jesteś bezpieczny. Z tą myślą zaczęłam planować. Impreza była już za kilka dni, a ja musiałam być przygotowana na wszystko. Nadszedł dzień przyjęcia urodzinowego mojej teściowej. Ubrałam Michaela w jego najlepsze ciuchy, a sama założyłam prostą, ale elegancką sukienkę. Kiedy jechaliśmy do luksusowego domu, który kiedyś nazywałam domem, czułam, jak żołądek ściska mi się z nerwów. Powitanie, które otrzymaliśmy, było dalekie od ciepłego. Oczy mojej teściowej zweziły się, gdy mnie zobaczyła. Elaine, powiedziała chłodno. Zaprosiliśmy cię tylko dlatego, że jesteś matką Michaela. Nie zapominaj o tym. Przytaknęłam, przełykając dumę. Rozumiem. Dziękuję za uwzględnienie nas. Przyjęcie było w pełnym rozkwicie, dom wypełniał gwar wyższych sfer. Stałam w kącie, czując się nie na miejscu, podczas gdy Michael bawił się ze swoimi kuzynami. Nagle pokój zamilkł. Jason wszedł z oszałamiającą kobietą na ramieniu.
Serce mi zamarło, gdy rozpoznałam Vanessę. Wszyscy, oznajmił Jason, promieniejąc. Chciałbym, żebyście poznali moją narzeczoną, Vanessę. Pobieramy się w przyszłym miesiącu. Pokój wybuchł gratulacjami. Moi teściowie rzucili się do przodu, obejmując Vanessę. Och, kochanie, moja teściowa mogłaby. Jesteśmy tacy podekscytowani. Jesteś dokładnie taką kobietą, jakiej potrzebuje Jason. Takie wspaniałe wykształcenie i rodowód. Zobaczyłam, jak rzuca w moją stronę ostre spojrzenie. Implikacja była jasna. W przeciwieństwie do mnie, Vanessa była godna ich syna. Coś we mnie pękło. Wstałam, ściskając teczkę, którą dał mi Alex. Właściwie, powiedziałam głośno, mam coś do powiedzenia. W pokoju zapadła cisza. Wszystkie oczy zwróciły się na mnie. Ta kobieta, kontynuowałem, mój chłopcze, nie jest tym, za kogo się podaje. Naprawdę nazywa się Weronika Mills. Używa tożsamości swojej kuzynki. Nie ma żadnego wykształcenia i pracowała jako eskorta. W pokoju rozległy się westchnienia. Twarz Vanessy zbladła. Jeszcze nie skończyłem. Ale to nie wszystko. Wyciekała poufne informacje o twojej firmie do konkurencji. Twarz mojego teścia zrobiła się purpurowa. Co? Czy to prawda, a Jason, dodałam, zwracając się do byłego męża, od lat defrauduje w firmie. Wybuchł chaos. Jason rzucił się na mnie, ale został powstrzymany przez innych gości. Ty kłamliwa szumowino, krzyknął. Głos mojego teścia zabrzmiał ponad zamieszaniem. Wystarczy. Zwrócił się do Vanessy. Wynoś się z mojego domu. Już. Zobaczymy się w sądzie. Gdy Vanessa uciekła, rzucił się na Jasona. Jesteś zwolniony. Jak śmiesz zatrudniać tę kobietę bez odpowiedniej weryfikacji? I okradać własną rodzinę? Jesteś hańbą. Pośród tej wrzawy podeszli do mnie teściowie. Elaine, powiedział mój teść, jego głos był szorstki. Jesteśmy ci winni przeprosiny. Uratowałaś naszą firmę. Myliliśmy się co do ciebie. Przytaknęłam, czując mieszankę poczucia winy i wyczerpania. Dziękuję. Ale wybacz, muszę zabrać syna do domu. Gdy wyszliśmy z Michaelem, usłyszałam za sobą odgłosy kłótni. Ale po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam spokój. Prawda wyszła na jaw i wreszcie mogliśmy iść naprzód. W tygodniach następujących po dramatycznym objawieniu na przyjęciu u teściów, życie nabrało zawrotnego tempa. Opad był szybki i poważny.
Vanessa, a raczej Weronika, została aresztowana za oszustwo i szpiegostwo korporacyjne. Widok jej wyprowadzanej w kajdankach był co najmniej surrealistyczny. Jason nie radził sobie dużo lepiej. Po ujawnieniu jego defraudacji stracił nie tylko pracę, ale także luksusowe mieszkanie. Ostatnio słyszałem, że przeprowadził się do innego stanu z podkulonym ogonem. Od czasu do czasu dzwoni do Michaela, ale rozmowy są zawsze krótkie i nie. Ku mojemu zaskoczeniu. Moje relacje z teściami zmieniły się o 180 stopni. Byli szczerze skruszeni za to, jak mnie potraktowali, a w geście wdzięczności za uratowanie ich firmy podarowali mi małe mieszkanie. Przynajmniej tyle możemy zrobić, Eleno, powiedział mój teść, wręczając mi klucze. Myliliśmy się co do ciebie i jest nam przykro. Mieszkanie nie było duże ani luksusowe, ale było nasze. Michael i ja wprowadziliśmy się, gotowi rozpocząć nowe życie. Ponownie rzuciłam się w wir nauczania, odnajdując radość w prostocie mojej pracy. Nasze życie weszło w spokojny rytm, wolny od dramatów i napięć, które nękały nas od tak dawna. Ale na tym historia się nie kończy. Pamiętasz Aleksa, mojego przyjaciela detektywa? Po tym, jak opadł kurz, zaczęliśmy częściej ze sobą rozmawiać. Był moją opoką przez cały ten czas, oferując wsparcie i pomagając w przeprowadzce. Pewnego dnia, gdy rozpakowywaliśmy pudła w moim nowym mieszkaniu, Alex zatrzymał się z oprawionym zdjęciem w ręku. Wiesz, Eleno, powiedział miękkim głosem. Zasługujesz na coś znacznie lepszego niż to, przez co przeszłaś przez Jasona. Spojrzałam w górę, napotykając jego ciepłe, brązowe oczy. W tym momencie coś się między nami zmieniło. Zaczęliśmy spędzać ze sobą więcej czasu i stopniowo nasza przyjaźń przerodziła się w coś więcej. Alex był wszystkim tym, czym Jason nie był, miły, uważny i absolutnie uwielbiał Michaela. Nasza pierwsza randka nie była niczym wyszukanym, po prostu piknik w parku z naszymi dziećmi. Alex ma syna Tommy'ego, który jest o rok młodszy od Michaela. Chłopcy od razu przypadli sobie do gustu, ganiając się po placu zabaw, podczas gdy Alex i ja rozmawialiśmy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dużo się śmiałam. Powiedziałam mu, gdy obserwowaliśmy bawiące się dzieci. Alex uśmiechnął się, biorąc mnie za rękę. Zasługujesz na śmiech, Eleno. Zasługujesz na szczęście. W miarę jak tygodnie zamieniały się w miesiące, Alex stał się stałym elementem naszego życia. Był na pierwszym meczu piłki nożnej Michaela.
Kibicując głośniej niż ktokolwiek inny. Pomagał Michaelowi w jego projekcie naukowym, wykazując się nieskończoną cierpliwością, gdy budowali model Układu Słonecznego. Pewnej nocy, gdy siedzieliśmy na moim małym balkonie po położeniu chłopców spać, Alex zwrócił się do mnie. Elaine, powiedział poważnym głosem. Chcę, żebyś wiedziała, że jestem w tym na dłuższą metę. Ty i Michael nie jesteście dla mnie tylko przelotną fantazją. Kocham was oboje. Łzy napłynęły mi do oczu. My też cię kochamy, Alex. Ty i Tommy sprawiliście, że nasze życie znów jest pełne. Gdy tak siedzieliśmy, trzymając się za ręce, obserwując gwiazdy, poczułam ogarniający mnie spokój. Po raz pierwszy od lat byłam naprawdę szczęśliwa. Życie nie było idealne. Wciąż mieliśmy przed sobą wyzwania. Ale z Aleksem u boku i naszymi chłopcami, którzy z każdym dniem stawali się sobie coraz bliżsi, wiedziałam, że poradzimy sobie ze wszystkim. Gdy zasypiałam tej nocy, nie mogłam powstrzymać się od uśmiechu. Moja historia się nie skończyła, a dopiero zaczynała nowy, piękny rozdział.